No wysłow się, normalnie.
Nie muszę.
No powiedz, co ja ci zrobiłem.
Wysłów jak już, to po pierwsze.
No to wysłów się, no. No powiedz, no.
No.
No powiedz, co ci zrobiłem takiego. Powiesz, odpowiesz czy nie? Czy dalej się będziesz wykłócać i dalej będziesz nie wiem co? Nie wiadomo, kim tu jesteś.
Tak.
O Jezus, i co teraz? Jesteś head adminem.
Kimś więcej niż ty.
Jesteś ale kurwa, ja nie jestem na tak Exile, wiesz, co to jest za wyspa?
Ale chuj mnie to interesuje, kurwa, lata mi to, słuchaj, lata mi to, kurwa.
Wejdź sobie.
Kaczka, weź go pierdolnij, bo zaraz pierdolnę ja.
No dobra, to w takim razie filmik leci do sieci i wiesz, kto go polubi?
No i sobie, nie wiem, wstawiaj,
Krzychu
O co chodzi?
mam to, kurwa, wypierdolone, słuchaj, kurwa.
O co chodzi?
Jest pan jest projekt, dobra, pan jest projekt liderem, ja panu mogę...
No nie wiem, najpierw później, najpierw mówi, nie przerywaj mi, dzięki.
No dobra, no.
Najpierw mówi moje, kurwa, imię i nazwisko i C, później mnie, kurwa, wyzywa od dziwek i tak dalej.
No. No.
Sorry. Na serwerze oczywiście, kurwa.
Ale twoje takie normalne imię i nazwisko?
Tak.
A skąd on wie?
No bo to jest... A. To jest po prostu płaczek jebany, kurwa, w skrócie, który płacze na innym serwerze, w sumie to płakał i wyjebali mu bana, no i kurwa płacze do tej pory.
Pisał, nie daj sprawę wypowiedzi.
Co?
No teraz go odcisz. No i co tam? Powiedz swoją wersję.
No, możesz przejść ze mną na dół? Nie tak przy niej, bo ona będzie i tak przerywała, ja wiem dobrze, że...
Nie no, mów, ona będzie cicho. Ona będzie cicho, wyciszyło się.
No, to więc chodzi o to, że ja nie powiedziałem, nie wyzwałem jej od żadnych dziwek, tylko tyle powiem.
O.
I mam to nawet na nagraniu i słuchaj dalej, jak było. Ja sobie stałem tylko pod szpitalem i tam wiesz, tam było, że jeden chłop mnie przejechał, nie? Tam, ale już chuj, mniejsza z tym, nie? Mam wyjebane.
No to ja byłem.
No dobra, mniejsza z tym. <clears throat> Ja o to nie jestem też zły, ale słuchaj, jej podejście w ogóle do admina jakie jest. No, ona zaczęła za mną gonić, bo ja powiedziałem do chłopa, idź sobie do twoich koleżanek tylko z zagadki, wiesz, o co chodzi? Tak tylko powiedziałem do niego. I on mnie zaczął gonić od razu z taserem po całym szpitalu, a ja uciekałem na dół i chuj, chyba z 3 razy mnie stejzował, wiesz, się poczuł już, nie? No to jak ja leżałem na ziemi, sorry, winę tu, że go zakułem, ale się broniłem, no wiesz, o co chodzi, też byś tak postanowił, nie zabrałem, nie lutowałem, nic nie robiłem.
No to
No i ona po tym powiedziała, dobra, lecisz, wypierdala i chuj, dała mi perma. Kumasz po takim czymś. No to fajnie, nie macie wtedy, ja nie wiem, nie? Ja nic, ja chciałem sobie tylko tutaj pograć, przyszedłem sobie pograć normalnie.
na którym momencie powiedziałeś jej imię i nazwisko?
W środku to było, ale przeprosiłem ją po tym, jeszcze powiedziałem, ale słuchaj, przeprosiłem ją i podniosłem ręce do góry i powiedziałem, sorry, wysknęło mi się.
No ale wiesz, że tak nie możesz.
I ona od razu wielkie, wiesz, o co chodzi, już takie...
No bo dobra, jakby rozpowszechniasz dane w grze, nie?
<laughs> No to ja się też nie dziwię.
No dobra, ale to nie jest nic takiego, że co, że ja znam jej nazwisko, że ją wystalkowałem, a po drugie, i zapytaj się jej, ona ci mówiła, że ja dostałem bana na Awizonie, tak? Na Awizonie nie dostałem bana, bo dalej sobie tam gram i latam, a chcesz pokazać ci, że wejdę normalnie?
Dostałeś. Ale nie chodzi mi teraz wcześniej, jak siedzieliśmy z owocowym i tak dalej.
W dupie Awizona, mi chodzi o Tytana, nie?
No tak, ale ja nic tutaj nie robię takiego, nie działam na niekorzyść serwera, rozumiesz?
No nie, no bo no to już nie mogę dać bana, bo powiedzieć jej imię i nazwisko.
No dobra, ale po pierwsze nie, ale stary, słuchaj, nie perma.
Też by ci dał bana. No i wcześniej, no dobra, daj mi mówić. Wcześniej, gdy jeszcze wszedłem, mówiłeś coś, że wrzucisz coś do sieci. No to co wrzucisz?
No, wrzucę to, jaką jest administratorką, bo przyszedłem się dogadać i powiedziałem tylko, jeśli mnie nie wysłuchacie. Rozumiesz?
No ale jakby ją znam z administracji, znam jej pracę i co ona robi i ja nie mam do niej żadnych zarzutów.
Ale to
Skoro ja do niej nie, to tym bardziej nie powinieneś mieć.
jak dla mnie to ta akcja była syfowa, bo o takie coś ban jeszcze,
No i największy syf odwaliłeś ty, coś jeszcze? Nie, do widzenia.
ale ty nie rozumiesz, o takie coś perma się nie wystawia, wiesz o tym.
Nie, nie rozumiem cię. No zależy, ja bym wystawił, gdyby moje imię i nazwisko sobie latało normalnie na serwerze.
No ale jej imię, nazwisko po całej zagadce lata, stary. Co ty chcesz jeszcze, co mam ci więcej powiedzieć?
Ja pierdolę, czemu ty mieszasz Discorda z serwerem?
Mój kolega ma nagrania, mój kolega ma nagrania nawet jak ona suta pokazuje, stary. I co ty chcesz jeszcze więcej ugrać?
Śmieszne, kurwa, w kurwę.
No pewnie, że jo.
No, no to pokaż.
No i on ci może pokazać, ja Stacha mogę tu przyprowadzić. I kurwa, ale wtedy będziesz skończona, bo będzie taka beka z ciebie, tak jak siedziałaś na Awizonie i nie mogłaś się wysłowić.
<laughs> Nie no. Tak, no.
3 dni.
Aha. Tak, tak.
No to zobacz, Stacha i pokaż.
No, mogę pokazać.
Bo wiesz, co moi koledzy mają, moi koledzy to tam Bugatti sobie jeżdżą. Stary.
A, no.
Ja tam z moimi kolegami to normalnie. No stary, to dawaj, pokaż to nagranie. Ja ci mówię, moi koledzy to ja z nimi organizację mam. Biali top 1, pamiętaj.
No dobra.
Ja to z moimi kolegami sobie Bugatti jeżdżę. Po Warszawce, normalnie.
No, ale ja mam to gdzieś, stary, ej.
No stary, ja też mam to gdzieś, co ty masz na kompie i twoi koledzy.
Rozumiesz? No dobra, ja też mam to gdzieś, ale ale nie wiem, ty jesteś administratorem i ty nie pojmujesz jednej rzeczy, że tu będzie tak zwana bojówka, jeżeli wy będziecie tak robić.
Stary, gdybym chciał, to by, nie wiem.
Ja chciałem sobie...
Co ma bojówka do dawania bana odklejeńcom? Powiedz mi jedno.
No, ale ja nie jestem odklejeńcem.
<laughs> Wcale, kurwa.
Ja tylko... O ty kurwo.